I think our performance today is probably the best performance I've seen from my team since I've been here.
Myślę, że sposób i taki sposób gry, jaki dzisiaj zaprezentowaliśmy, był jednym z najlepszych, jak nie najlepszych, odkąd jestem tutaj w Gdańsku.
Our form away from home hasn't been very good. The results haven't been very good, but the performance have been excellent.
Bo dotychczas na wyjazdach mieliśmy dobre momenty, złe momenty, ale nigdy nie przywoziliśmy wyniku.
And I think today, you all seen out there, we actually put the whole performance together by playing well, scoring good goals, but also not giving away any silly goals.
Myślę, że dzisiaj widzieliście drużynę, która nie dość, że duży wysiłek włożyła w mecz, pokazała dobry futbol, ale przede wszystkim nie zrobiła żadnego błędu, który by powodował stratę bramki.
We knew how difficult it was to come here and play against an excellent team.
Wiedzieliśmy, jak bardzo trudno będzie nam tutaj przyjechać i grać naprzeciwko tak dobremu zespołowi.
So we knew we had to earn the right to win the game today.
Więc musieliśmy zrobić wszystko, żeby wygrać dzisiejszy mecz.
And I think we did that.
I myślę, że to zrobiliśmy właśnie. Daliśmy wszystko.
Bardzo dziękuję. Jeśli są pytania, to proszę o przedstawienie się i podanie redakcji.
My name is Claudian Jacob Blue. So, my name is Claudian Jacob Blue. The first thing I want to thank you for that. That Cracovia and Lechia was playing awesome match today. Not everybody appreciated it. Trainer, I got one question.
I can't hear what he's saying.
How do you see the future of Lechia?
How do you see the future of Lechia?
And how do you think that team from Gdańsk will be how much growing or how much falling down?
How do you think how much growing your club will be in the next season?
Thank you.
Well, in 4 months since I've been here, I've seen how much the club has grown quickly.
Ostatnie 4 miesiące, jakie tutaj byłem, widzę na przestrzeni tego czasu, jak szybko się rozwijamy.
And let's not forget, we have the youngest squad in the league.
Nie zapomnijmy o tym, że mamy najmłodszy skład w lidze
We have the smallest squad in the league.
i mamy też najmniejszy skład w lidze, jeśli chodzi o kadrę.
And these young players have had to develop whilst win football matches to try and stay in Ekstraklasa.
I ten zespół musi umieć wygrywać mecze, żeby zostawać w Ekstraklasie.
So I think the club has grown and it's certainly developing.
I myślę, że klub się rozwija i na pewno jest na tej ścieżce rozwoju.
But we still have 3 games left to make sure that we do our job on the pitch, and that is stay in Ekstraklasa.
Ale mamy jeszcze 3 mecze, żeby się utrzymać w Ekstraklasie i musimy zrobić wszystko, żeby robić swoją robotę dobrze na boisku.
Karolina Skulska, Lechia.net. Przede wszystkim wielkie gratulacje za to dzisiejsze zwycięstwo.
Big congrats for today.
Odetchnął pan trochę po tej wygranej, bo jednak troszeczkę od tej strefy spadkowej Lechia odskakuje.
Are you have a relief after this because we have a really good situation on the table now?
Yeah, obviously before the game we lost Bogdan. He's a big player for us. So you're always concerned when you lose your main striker.
No, odetchnąłem z ulgą, mimo że przed meczem było tak, że no przecież straciliśmy Tomasa, naszego najlepszego napastnika i zawsze tak jest, że jest ta pewna nerwowość, jeżeli nie ma się swojego najlepszego strzelca.
But full credit to Michael. He came on and did a job, and he did an excellent job, and also did Chez when he arrived after about 70 minutes.
Ale duży też szacunek za to, jak Michał się dzisiaj pokazał w swoim debiucie w pierwszym składzie. Też duży, duży aplauz dla Kacpra Sezonienki, który wszedł i też ożywił ten atak, więc tutaj duże, duże brawa dla nich, dla zmienników.
To jeszcze kwestie zdrowotne, no bo Bujar Pllana został zmieniony już na początku drugiej połowy.
About healthy, Bujar Pllana was substitute.
Czy to jest coś poważnego?
Is it serious something?
I czy z Camilo Meną coś tam się nie stało w drugiej połowie?
And what is about Camilo Mena, because he also was.
Yeah, no, it was just a precaution, just in case. Obviously, we still have 3 games to go, so and we trust in the guys on the bench. And I have to make a special mention to the guys on the bench today,
Nie, te zmiany były bardziej trochę podyktowane tym, że chcieliśmy być ostrożni, bo mamy jeszcze swoje mecze do rozegrania, ale chciałbym tutaj zwrócić szczególną uwagę na zawodników z ławki rezerwowych,
because everybody who entered the field today did the team proud and themselves proud.
bo ci, którzy weszli, sprawili, że mogliśmy być z nich dumni i też drużyna mogła być z nich dumna, z tych zawodników, którzy weszli do grania.
With regard to Mena, it was just, again, a precaution, and we're looking after him.
Żeby tutaj właśnie rozwiać wątpliwości, to o Camilo chcemy dbać, bo jest pewnego rodzaju zawodnikiem, który jest narażony na kontuzję, więc to była taka trochę zapobiegawczo, żeśmy go zmienili.
Dzień dobry, panie trenerze, Rafał Nowak, Teraz Pasy.
Good morning.
Ja mam dwa pytania.
Two questions.
Pierwsze o postawę Cracovii w tym meczu.
First, about the Cracovia game.
Czy to była dla pana zaskoczenie, jak Cracovia nieskutecznie była w stanie przebijać się przez blok defensywny Lechii?
Do you think you were shocked how easy you win this game and they were not effective?
I czy to wynikało z planu taktycznego?
Or is this your tactical plan?
Proszę nam powiedzieć coś więcej o tym, jak pan przygotował drużynę na ten mecz.
Could you tell us something about the preparation against Cracovia?
To jest pierwsze pytanie.
Yeah, obviously we had a tactical plan how we were going to set up.
This is the first question. No, na pewno mieliśmy swój plan taktyczny na ten mecz, jak się rozstawimy i jakimi zawodnikami gdzie.
And I have to give my team credit because they followed the game plan.
I myślę, że tutaj bardziej chciałbym wywyższyć naszą drużynę, która skomplementować bardziej niż wywyższyć, skomplementować naszą drużynę, która realizowała plan taktyczny.
And we made it difficult for the home team.
I to sprawiło, że ta realizacja planu taktycznego, tak jak zakładaliśmy, utrudni życie Cracovii.
But let's not forget how good the home team were and where they are in the league.
Ale nie zapomnijmy, jak dobrym zespołem jest Cracovia, gdzie są w lidze, jaki potencjał mają.
And that's credit to the coach and the work he's done previously.
I to jest duży szacunek dla trenera, który zrobił dobrą robotę wcześniej.
So my guys have to take a lot of credit for beating a good team today.
Także my musimy jeszcze bardziej to szanować, bo pokonaliśmy bardzo dobry zespół.
I drugie pytanie.
And second question
Proszę powiedzieć, czy pana przyszłość w polskiej lidze, w Lechii, zależy od tego, jakim wynikiem zakończy się ta kampania o utrzymanie Lechii w Ekstraklasie?
about your future in Polish league in Lechia is depends on how you will result at the end of the season.
To be honest, I'm not going to sit here and talk about my future because this is not about me.
Tak szczerze to nie chcę rozmawiać o mojej przyszłości, bo to nie chodzi o mnie w ogóle.
This is a day that we celebrate because those guys in that dressing room,
Dzisiaj jest dzień, w którym chciałbym po prostu się cieszyć, ponieważ ci zawodnicy w naszej szatni,
my staff in the staff room,
mój sztab szkoleniowy
and the people who work at the football club back in Gdańsk
i ludzie, którzy pracują dookoła klubu, których często nie widać,
deserve all the credit for us being in this position we're in at this moment in time.
zasługują na duży szacunek, bo też dzięki ich pracy jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy.
And if you know me, you know it's not all about me, it's more about the team and the club, and that's what's important to me.
I ludzie, którzy mnie znają, czy wy częściowo mnie znacie, wiecie, że w ogóle tutaj nie chodzi o mnie, chodzi o to, żeby ten zespół wygrywał.
Thank you.